Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku. Spróbuję nagrać dość sprawnie ten dzisiejszy materiał, ponieważ mam sporo wam do przekazania, a mamy taki czas przedświąteczny, dość napięty. Będę się posługiwał fragmentami z książki Mistyczne Miasto Boże siostry Marii z Agredy i żeby nie mówić, a czytać, to znaczy zanim coś powiem, to chcę od razu przeczytać, żeby już coś się zaczęło dziać. Będzie dziś mowa o stworzeniu aniołów i o strąceniu Lucyfera. Dlaczego Lucyfer się zbuntował? Dlaczego bunt? Dlaczego nieposłuszeństwo są tak niebezpieczne i wprost pochodzą no właśnie od złego? Ponieważ posłuchajcie siostry Marii z Agredy, która opowiada w ten sposób. Praprzyczyną wszystkiego, co istnieje, był Bóg. Stworzyciel chciał cudowne dzieło swej wszechmocy zacząć w tym czasie i w taki sposób, jak się to spodobało jego wolnej woli. Początek i przebieg stworzenia opowiada Mojżesz w pierwszym rozdziale swej Księgi Rodzaju, ponieważ Pan i w tym względzie udzielił mi swego objaśnienia, przeto opowiem tu od samego początku wszystko, co będzie potrzebne w celu poznania dzieł i tajemnic wcielonego Słowa i zbawienia. Tak rozpoczyna siostra Maria z Agredy. Pierwszego dnia, albo jak mówi Mojżesz, na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Niebo dla aniołów i ziemię dla ludzi, jako miejsce doświadczenia dla ludzi. Oba te miejsca były odpowiednie do celu, dla którego zostały stworzone oraz tak doskonałe, że Dawid mógł wypowiedzieć słowa: Niebiosa głoszą chwałę Boga, dzieło rąk Jego nieboskłon obwieszcza. O co chodzi? Jeśli nie wiemy, o co chodzi, no to zapewne chodzi o zbawienie, a zatem niech ten fragment posłuży jako wprowadzenie do naszego dzisiejszego filmiku. Zapraszam Was serdecznie, raz jeszcze witając na kanale Moc Słabości, dziękując, że razem zmierzamy do nieba. A zatem siostra Maria z Agredy pisze dalej. Potem Bóg stworzył w niebie aniołów i to w stanie łaski, aby z jej pomocą wysłużyli sobie chwałę jako nagrodę, bo przecież znajdowali się w miejscu chwały, to przecież nie oglądali jeszcze bóstwa twarzą w twarz, póki ci, którzy byli posłuszni woli Bożej, nie wysłużyli sobie tego szczęścia z pomocą łaski.
Tak więc zarówno aniołowie święci, jak i aniołowie niewierni tylko przez krótki czas byli w pierwszym stadium doświadczenia. To wszystko, o czym pisze, co opisuje siostra Maria z Agredy, oczywiście to należy do objawień prywatnych. Natomiast ta książka, mam na myśli Mistyczne Miasto Boże, otrzymała imprimatur, czyli otrzymała potwierdzenie władz kościelnych. Konkretnie ta zgoda została udzielona przez Kurię Metropolitalną Warszawską. W związku z tym to wszystko, co tu usłyszymy, być może będzie dla nas jakimś takim odkryciem, natomiast no, wszystko to jest tylko dodatkiem do tego, o czym opowiada Księga Rodzaju, czy też Księga Apokalipsy, która wskazuje na bunt aniołów. I siostra Maria z Agredy wyjaśnia, dlaczego Lucyfer się zbuntował. Przecież lux lucis, czyli światło, fero, ferere, feravi, feratum, czyli nieść, czyli Lucyfer, ten, który niósł światło, miał wszystko, miał Boga. Okazuje się, że no chwileczkę. Czyli jeżeli mam Boga, to też mi to nie wystarczy. No dlaczego Lucyfer, mając wszystko, mając Boga, zbuntował się? Wszedł na drogę nieposłuszeństwa. Zobaczcie, jeżeli tak potężnego anioła jak Lucyfer nieposłuszeństwo zgubiło, to co dopiero nas, ludzi, nieposłuszeństwo zgubi? Tak, ponieważ te dwie cechy, które charakteryzują Maryję i których nie potrafi małpować, no bo inaczej się nie da określić naśladowania, które czyni diabeł, to pokora i posłuszeństwo. Pokora, czyli cichość serca, i posłuszeństwo, czyli zawierzenie. Jeżeli chcemy mówić o zawierzeniu Maryi, to najpierw musimy być posłuszni, najpierw musimy żyć tak jak ona, czyli czytać Ewangelię, bo Maryja opowiada nam o Chrystusie, milcząc w Ewangeliach. Ale to jakby inny temat jest. Te najważniejsze słowa, które Maryja do nas wypowiada, to uczyńcie wszystko, cokolwiek mój syn wam powie. I wracając do siostry Marii z Agredy, tłumaczy ona w ten sposób bunt Lucyfera. Stworzenie, doświadczenie i opowiedzenie się aniołów dokonało się w trzech krótkimi przerwami przedzielonych chwilach. W pierwszej chwili wszyscy zostali stworzeni i wyposażeni łaską i darami Ducha Świętego, stając się nader pięknymi i doskonałymi. Następnie wszystkim z nich została oznajmiona wola ich Stwórcy. Bóg stwarza ich wolnymi i mówi: a teraz wam powiem, o co mi chodzi. Oznajmia im swoją wolę. Otrzymali oni przykazanie i przepis postępowania, aby uznali swego Stwórcę jako swego Pana i tym samym spełnili zadanie, dla którego Bóg ich stworzył. Stało się to w następujący sposób. Najpierw aniołowie poznali naturę Boga jako jedynego w swej istocie, a troistego w osobach. Zarazem otrzymali nakaz, aby oddali hołd boski i uwielbienie Bogu jako samemu Stwórcy i Panu Najwyższemu, który jest nieskończony w swej istocie i w swych doskonałościach. Temu nakazowi poddali się wszyscy posłusznie, ale nie wszyscy w równy sposób.
Aniołowie dobrzy byli posłuszni z miłości i sprawiedliwości, bo można być posłusznym z innego powodu i to już nie jest to posłuszeństwo, które daje życie, które zachowuje w nas życie wieczne. Posłuszeństwo również musi być z jakiegoś konkretnego powodu, z powodu miłości i sprawiedliwości. A zatem aniołowie dobrzy byli posłuszni z miłości i sprawiedliwości, przyjmując chętnie, chętnie i z wiarą to, co przewyższało siły ich poznania i z radością spełniali dany im rozkaz. No tak, no bo skoro coś nas przerasta i tego nie jesteśmy w stanie poznać, to znaczy skoro Bóg wie lepiej i mówimy do Jezusa, Jezu, Ty się tym zajmij, to znaczy, że musimy być Mu posłuszni, tak, musimy być Mu posłuszni, czyli musimy dać posłuch temu, co mówi. Skoro no, wiemy, że nie poznamy Go, nie poznamy Jego dróg, jakby Bóg nam tych dróg przed nami nie odkryje, ponieważ nasze serca, nasze rozumy by tych dróg, które Pan Bóg nam wytyczył, a prowadzą nas one do nieba, byśmy ich po prostu nie zrozumieli. Lucyfer był posłuszny dlatego, ponieważ wydawało mu się niemożliwym, aby mógł uczynić przeciwnie. Zobaczcie, dobrzy aniołowie są posłuszni z miłości i sprawiedliwości i czynią to chętnie, chętnie idą za posłuchem, bo odkrywają Boga jako nieznanego i jedynego przewodnika. A Lucyfer jest posłuszny, bo wydaje mu się, że no musi być posłuszny, czyli tak trochę z musu. No takie posłuszeństwo zawsze się sypnie. Jego posłuszeństwo nie wynikało z doskonałej miłości, albowiem dzielił on swą wolę pomiędzy siebie i niezawodną prawdę Pana Boga. Doprowadziło to do tego, że przykazanie wydało mu się ciężkim i niewygodnym. Wypełniał je bez pełnej miłości i sprawiedliwości, co doprowadziło go do nieposłuszeństwa. Stwierdził, że to wszystko, co Pan Bóg mówi, po prostu jest za trudne, nie da rady tego ogarnąć. I teraz co się dalej dzieje? Czyli pojawia się wątpliwość w umyśle Lucyfera, że to wszystko, co Pan Bóg mówi, te nakazy są za trudne. Niedbalstwo i ociąganie się, z jakimi spełniał swe pierwsze czyny, nie pozbawiły go wprawdzie łaski, ale były początkiem zła. W jego cnocie i gorliwości powstała pewna słabość i wahanie, co zaćmiło jasność jego piękności. Był to pierwszy krok do jego upadku. A zatem niedbalstwo, duchowe lenistwo, ociąganie się powodują w nas zaćmienie tego piękna, tego obrazu Bożego, podobieństwa do Boga i jest nam trudniej już za Bogiem pójść. Kiedy ociągamy się spełnieniem woli Bożej, chociaż wiemy, że tak powinniśmy zrobić, ale tak wstrzymujemy się trochę i mówimy, a może czas pokaże, że nie muszę tak robić, może nie powinienem dać Panu Bogu posłuchu, może trzeba poczytać, co to znaczy to posłuszeństwo, jakieś są różne może warianty, takie, owakie. Nie wchodzę w szczegóły posłuszeństwa, o tym już mówiłem i myślę, że o posłuszeństwie nagram oddzielny materiał, opierając się na tym, co o posłuszeństwie mówiła święta Katarzyna Sieneńska. Natomiast tu chodzi o pewne niedbalstwo w naszej wierze, ociąganie się, poddawanie w wątpliwość tego, co Pan Bóg mówi. Może Pan Bóg źle wymyślił. No to właśnie tak Adam i Ewa stwierdzili, że faktycznie chyba Pan Bóg coś tu ściemnia i zerwali owoc i w ten sposób musieli opuścić raj, bo chcieli sami decydować o tym, co jest dobre, a co złe. Następnie Bóg objawił aniołom, że chce stworzyć naturę ludzką, to jest obdarzone rozumem stworzenia niższego rzędu, aby i one miłowały i czciły Boga jako swego Stwórcę i odwieczne dobro oraz żeby się go bały. A zatem zobaczcie, pierwszy etap jest taki, że Pan Bóg stwarza anioły jako wolne. Drugi etap jest taki, że mają wolną wolę i trzeci etap i poznają Jego wolę, to znaczy no, wiedzą, czego Pan Bóg od nich oczekuje. I trzeci etap, Pan Bóg mówi, stworzę człowieka, któremu będziecie służyć. Jeżeli drugiego etapu Lucyfer nie przeszedł, wykoleił się na drugim etapie przez niedbalstwo, przez no właśnie poddawanie wątpliwość, konieczność pełnienia woli Bożej i stwierdził, że będę posłuszny, no bo chyba nieposłuszny nie mogę być. No to działy się właśnie takie rzeczy, które doprowadziły ostatecznie do jego buntu. Bo, posłuchajcie dalej, oznajmił także, że obdarzy tę naturę ludzką wielkimi łaskami oraz że druga osoba Trójcy Przenajświętszej sama przyjmie tę naturę i zjednoczy ją osobiście z bóstwem. Aniołowie będą musieli tę osobę, to jest tego Boga człowieka, chodzi o Jezusa, nie tylko jako Boga, ale i jako człowieka uznać za swoją głowę i oddać mu, uwaga, cześć pokorną i hołd boski. Pod względem godności i łaski będą niższymi od niego i będą jego sługami. Bóg oświecił także aniołów, jak słusznym, sprawiedliwym i rozumnym jest to poddanie się, albowiem łaskę, którą posiadali i chwałę, którą otrzymać mieli, wysłużyły im przewidziane zasługi tegoż Boga człowieka, Jezusa Chrystusa. Aniołowie, jako też wszystkie inne stworzenia, stworzeni zostali ku Jego uwielbieniu, bo On to będzie królem całego stworzenia. Wszystkie istoty posiadające zdolność poznania Boga i służenia Mu mają być Jego narodem i jak gdyby członkami Jego ciała, aby Go jako głowę swoją uznać i czcić mogły. Następnie aniołowie otrzymali nakaz, aby tegoż Boga człowieka uznali jako swoją głowę. A zatem co się dzieje? Otóż Lucyfer nie chciał już nawet samego Chrystusa uznać za swojego Pana, bo zobaczył, że Chrystus jest nie tylko Bogiem, ale i człowiekiem. Nie chciał uznać w Chrystusie tego, że ma naturę ludzką, chociaż jest osobą boską.
Co się dalej działo? Ano Bóg wyjaśnia, że posłuszeństwo jest rozumne. Pan Bóg mówi, tylko posłuszeństwo jest rozumne, to znaczy bunt jest nierozumny, a nierozumność pochodzi po prostu od diabła, od Lucyfera. To on zabiera nam prawdę, zakrywa nam oczy, żebyśmy prawdy nie widzieli. Właśnie przez nieposłuszeństwo, które często wynika, czy zawsze wynika z braku pokory, z serca rozhuśtanego między jakimiś własnym widzimisię, z braku cichości serca, które charakteryzowało Maryję. Mówiąc krótko, posłuszeństwo zawsze jest sprawiedliwe, rozumne i słuszne. Tak Bóg powiedzieć miał, według siostry Marii z Agredy, do wszystkich aniołów, widząc, że niektóre już mają problem z tym posłuszeństwem, to znaczy Lucyfer. Aniołowie święci i posłuszni poddali się wszyscy temu rozkazowi i okazali całą siłę swej woli. No bo byli stworzeni ku uwielbieniu Boga i stwierdzili, że to jest to, do czego zostaliśmy stworzeni, daje nam szczęście, bo Pan Bóg wie najlepiej, co szczęście nam da. I poddali się tej woli. W pokorze miłością pałającego serca najzupełniejsze posłuszeństwo mu okazując. Natomiast Lucyfer, powodowany pychą i zazdrością, sprzeciwił się i wezwał aniołów, którzy za nim poszli, aby uczynili tak samo. Z nieposłuszeństwem, z buntem jest jeszcze jeden problem. Nieposłuszeństwo szuka również sojuszników, to znaczy również innych chce wprowadzić na drogę buntu, żeby samemu w tym nieposłuszeństwie nie być. Dlatego Lucyfer wzywa inne anioły, aby za nim poszły. Tak też rzeczywiście uczynili, połączyli się z nim i odmówili Bogu posłuszeństwa. W zamian książę ciemności przyrzekł im, że on będzie ich głową i że panować będzie osobno, niezależnie od Chrystusa. Tak więc zazdrość, duma i niecne pożądliwości stały się przyczyną, dla której dżuma grzechu zaraziła niezliczoną liczbę aniołów, co jest fundamentem każdego grzechu. Zazdrość i duma. Zazdrość i duma. I oczywiście brak pokory, nieposłuszeństwo. Zobaczcie, jakie to wszystko jest perfidne. Lucyfer odmawia posłuszeństwa Bogu, no bo nie chce uznać zwierzchnika nad sobą, tego, że komuś będzie podległy, i wzywa na tę drogę nieposłuszeństwa, buntu innych aniołów, którym mówi: teraz ja będę waszym panem. A zatem zawsze musi być ktoś, kto nam przewodzi, komu jesteśmy, że tak powiem, posłuszni, ktoś, kto stoi, mówiąc krótko, nad nami, kto jest naszym przewodnikiem. Lucyfer to rozumiał i sam siebie ustanowił tym, któremu demony mają być posłuszne, ale przecież charakteryzuje jej nieposłuszeństwo. Dlatego królestwo diabła jest wewnętrznie skłócone, jest przesiąknięte kłamstwem, manipulacją, fejkami, trollingiem. Można powiedzieć, że wszelki trolling, <laughs> że tak powiem, fake newsy pochodzą właśnie prosto z paszczy, że tak powiem, Lucyfera, zbuntowanego i skłóconego z samym sobą.
I co się dzieje dalej? Wtedy rozpoczęła się owa wielka walka w niebie, którą w swym objawieniu opisuje święty Jan. Księga Apokalipsy to opisuje. Święci posłuszni aniołowie zapłonęli bowiem chęcią bronienia wspaniałości Najwyższego i czci wcielonego Słowa, dlatego też prosili Pana o pozwolenie wystąpienia przeciw smokowi i walki z nim. Pozwolenie to otrzymali. Na ich czele tych, którzy walczyli z Lucyferem, staje archanioł Michał, ale on mówi: Panie Boże, czy chcesz, żebym podjął, czy mam podjąć tę walkę z Lucyferem, czy chcesz, żebym stanął w twojej obronie? Bóg mówi: tak, ponieważ twoje imię któż jak Bóg, a zatem będziesz walczył w moim imieniu, pokazując, do kogo tak naprawdę należy pełnia władzy i mądrości, czyli do mnie, do Boga. Powinnam wspomnieć o jeszcze jednej sprawie, która miała miejsce w tym samym czasie. Wraz z rozkazem okazywania posłuszeństwa wcielonemu Słowu, aniołowie otrzymali polecenie uznania za swoją monarchinię tej niewiasty, jest tu mowa o Maryi, w której łonie jednorodzony przyjąć miał ciało ludzkie. Niewiasta ta bowiem będzie ich królową, jest królową aniołów przecież, i panią wszystkich stworzeń pod względem łask i chwały. Przewyższać będzie ona wszystkich aniołów i ludzi, ponieważ jest niepokalanie poczęta, ponieważ jest kecharitomene, pełna łaski, ponieważ jest preredempta, przedodkupiona. Jest Theotokos, Bogu rodzicom, nie tylko Christotokos, nie tylko, że tak powiem, matką Chrystusa, ale również matką Stworzyciela. Modlimy się tym wezwaniem w litanii loretańskiej. Matko Stworzyciela, Matko Zbawiciela, Matko Chrystusowa. Maria jest Theotokos, Bogu rodzicom, jest pełna łaski. A zatem stoi wyżej od aniołów, jest niepokalanie poczęta. Jako pierwsza uczestniczyła w wyzwoleniu, w dziele zbawienia, którego dokonał Chrystus. No właśnie. Dobrzy aniołowie w największej pokorze przyjęli ten rozkaz pański i sławili potęgę Najwyższego i jego tajemnicę. Równocześnie Wszechmocny ukazał aniołom Najświętszą Marię Pannę w znaku, czyli w obrazie. Dobrzy aniołowie w największej pokorze przyjęli ten rozkaz pański i sławili potęgę Najwyższego i jego tajemnicę. Tylko pokora nas ratuje przed nieposłuszeństwem. A czym jest pokora? Jest poznaniem prawdy o samym sobie, czyli moc w słabości się doskonali. Jeżeli uznamy, że jesteśmy ludźmi kruchymi, słabymi, ale stworzonymi na Boży obraz i Boże podobieństwo, to dajemy Panu Bogu możliwość, żeby On nas wypełnił swoją obecnością, a nie mamy większego wsparcia niż to, które przychodzi z nieba. Tak to się rozglądam, bo mi tu koty widzę, że szaleją.
Przy objawieniu tej tajemnicy i tego przykazania Lucyfer z gromadą swoich zwolenników uniósł się jeszcze większą dumą i pychą, bluźniąc straszliwie. Jak wchodzisz na drogę nieposłuszeństwa i buntu, to to nieposłuszeństwo będzie tylko wzrastało i będzie coraz więcej pychy, ale również coraz więcej lęku przed przyszłością i beznadziei. To, co spotkało chociażby Judasza. W niepohamowanej złości, wzywając swych zwolenników, zwrócił się przeciwko Stwórcy tych wielkich cudów, wołając słowa Lucyfera. Posłuchajcie. Niesprawiedliwe są te rozkazy. Lucyfer stawia tezę, kłamliwą tezę, nawet jej nie udowadnia, nawet nie pyta, czy to są niesprawiedliwe. Mówi, niesprawiedliwe są te rozkazy. I teraz wszystko podporządkowuje temu kłamstwu. Tak jest właśnie na drodze nieposłuszeństwa. Wszystko jest podporządkowane kłamstwu, można powiedzieć własnemu widzimisię. Przynoszą ujmę mej wielkości, mówi Lucyfer o sobie. Dlatego tę istotę, na którą ty, Panie, spoglądasz z taką miłością, którą chcesz obdarować takimi wspaniałościami, ja będę prześladował i zniszczę ją, mowa o Maryi. Użyję w tym celu całej mojej siły i chytrości, niewiastę tę matkę słowa strącę z wysokości, na którą zamierzasz ją wynieść, a zamiar twój w rękach moich w proch się obróci. Straszliwa ta pycha pobudziła gniew pański i Bóg rzekł do Lucyfera: niewiasta ta, której uczcić nie chciałeś, zetrze twoją głowę. Ona cię zwycięży i zniszczy twą władzę. I chociaż przez pychę twoją świat pozna śmierć, to jednak przez pokorę tej niewiasty śmiertelnicy otrzymają życie i zbawienie. Oni odbiorą zapłatę i otrzymają koronę, którą ty utraciłeś. Bóg mówi wprost. Pokora zawsze zwycięża pychę. Zaledwie smok usłyszał te wyroki Boga, odpowiedział pełen złości i pychy, wygłaszając groźby przeciwko całemu rodzajowi ludzkiemu. Jednak dobrzy aniołowie uznali sprawiedliwy gniew Najwyższego okazany Lucyferowi i innym upadłym aniołom i walczyli z nimi, uwaga, czym? Bronią rozumu, rozsądku i prawdy. Tylko prawda wyzwala. Nie potrzebowali aniołowie wiary, no bo Boga widzieli, tak? Dlatego walczyli bronią rozumu, rozsądku i prawdy. Dlatego diabeł odcina nas od prawdy, która zawsze wiąże się z posłuszeństwem. To znaczy prawdę możemy poznać tylko wtedy, kiedy damy posłuch Bogu. Usłyszymy, pójdziemy za Słowem Bożym. Żeby usłyszeć Słowo Boże, trzeba jakby wyciszyć się, po prostu wyciszyć się. Cichość serca to pokora, to przestrzeń, w której słyszymy głos Boga. W końcu słyszymy głos Boga, a nie własne widzimisię, własne plany, kombinowanie, czy to tak, czy siak, a może któryś to nieposłuszeństwo jest może ważne, nieważne. Kombinowanie zawsze pochodzi od Lucyfera, od diabła. Diabolos, ten, który dzieli. On będzie chciał nas ze samymi sobą skłócić, skłócić nasz rozum z naszym sercem, bo sam jest skłócony.
Wymawiając owe słowa, którymi nic nie zdoła się oprzeć, któż jak Bóg, święty książę Michał strącił z nieba zamienionego w smoka Lucyfera i jego stronników. Niewdzięczni aniołowie stali się przez swoje grzechy niegodnymi wiecznego oglądania Boga. Pamięć ich została wymazana z jego ducha, w którym na mocy udzielonych im darów była zapisana. Stracili oni prawo do miejsc, które, gdyby się okazali posłuszni, były przeznaczone dla nich. Prawo to przeszło na ludzi, którym przekazane zostały teraz te miejsca. Wszelki ślad po upadłych aniołach został zupełnie zatarty i nic już po nich w niebie nie pozostało. O nieszczęśliwa złości, która zasłużyłaś na taką straszną karę. Natomiast dobrzy aniołowie w nagrodę za swą wierność otrzymali możliwość oglądania Boga i zyskali wieczną chwałę. O co chodzi w posłuszeństwie? Po prostu nasze życie wieczne. Lucyfer i jego, że tak powiem, zbuntowana banda stracili to miejsce w niebie, które Bóg dla nich przygotował tylko i wyłącznie. I co więcej, Pan Bóg nie tylko pozostawił to miejsce puste, ale po prostu w ogóle zlikwidował, skasował, delete, wyrzucił do śmietnika. No. Dlatego cichość serca, pokora i posłuszeństwo, czyli zawierzenie, zaufanie. To polskie słowo jest genialne. Zaufać, czyli pójść za ufnością, zawierzyć, pójść za wiarą. Dlatego polecam Wam też na te trudne czasy, które mamy, modlitewnik na czas wojny arcybiskupa Fultona Sheena. Dla mnie jest to odkrycie, że tak powiem, roku, ten modlitewnik. Z modlitwami ułożonymi przez arcybiskupa Fultona Sheena. Oczywiście ten modlitewnik, jak się domyślacie, jest w sklepiku mocwsłabości.pl. Mówię Wam o tym, ponieważ korzystam z tych modlitw i będziemy je włączać w różne tutaj nasze spotkania na live'ie. Natomiast tu mamy mnóstwo tych modlitw, między innymi poranne, wieczorne, ale też modlitwy w różnych potrzebach, dodatki różnego rodzaju. Modlitwę mamy o pokój, ale również modlitwę o rozmowę wewnętrzną z Chrystusem, modlitwa o zwycięstwo, modlitwa za rząd, modlitwa za władze cywilne, modlitwa za rannego, modlitwa po bitwie, modlitwa przed bitwą, modlitwa za umierającego towarzysza broni, uczczenie pamięci poległych, modlitwa wieczorna za zmarłych, którzy zginęli na froncie i tak dalej, ale też te zwykłe, codzienne modlitwy, na przykład modlitwa przeciw złym myślom, strona 173, i pozwólcie, że właśnie tą modlitwą sobie skończymy. Panie Boże mój, nie oddalaj się ode mnie. Boże, przybądź mi na pomoc, bo podnoszą się we mnie przeróżne myśli i lęki, które mnie zasmucają do głębi. Jak przejść przez nie bez szkody, jak je przełamać?
Prorok Izajasz mówi: przyjmą ich narody i zaprowadzą do ich miejsca rodzinnego, dom zaś Izraela weźmie ich sobie w posiadanie na ziemi pańskiej, jak sługi i jako służące, także będzie trzymał w niewoli tych, którzy ich trzymali, a panować będzie nad swymi ciemiężycielami. Otworzę drzwi więzienia i odsłonię przed Tobą wszystkie tajemnice. Uczyń, Panie, jak mówisz, i niech pierzchną przed Twoim obliczem wszystkie złe i niedobre myśli. To jest moja pociecha i jedyna otucha, że mogę uciekać się do Ciebie w każdym strapieniu, Tobie zaufać, Ciebie z głębi duszy wzywać i cierpliwie oczekiwać Twojej pomocy. I później następuje modlitwa o oświecenie, ale pozwólcie, że na tym już skończymy. Modlitewnik na czas wojny. To jest taka nowość w sklepiku Moc Słabości. Myślę, że bardzo wartościowa. Wszystkiego błogosławionego Wam życzę. Dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Dziękuję za wszystkie modlitwy, za wsparcie Wasze finansowe. Ono jest naprawdę potężne. No, jeszcze o tym będę mówił, bo chcę też Was wszystkich w jakiś sposób tutaj, nie wiem, jak czy docenić, no, w jakiś sposób po prostu podziękować tym wszystkim za wsparcie finansowe, które również czynicie w moim kierunku. Bardzo Wam serdecznie za to dziękuję i dziękuję za to, że razem zmierzamy do nieba. Zapraszam do codziennej modlitwy różańcowej o godzinie 5 rano. Ta modlitwa różańcowa, która gromadzi kilka tysięcy osób z całego świata, trwa już ponad rok. Modlimy się w intencji pokoju. Modliliśmy się w intencji pokoju na świecie, zanim wybuchł konflikt na Ukrainie. Zawsze spotykamy się o godzinie 5 rano i się okazało, że konflikt na Ukrainie również wybuchł o godzinie 5 rano. To znaczy u nas była 4 rano, a u nich właśnie na Ukrainie była 5. Przypadek? Nie sądzę. Królowo pokoju, módl się za nami. Wszystkiego błogosławionego. Do zobaczenia najpóźniej w niebie. Szczęść Boże.